Przez ostatnie wybory, które się odbyły, niestety Polska została podzielona na dwie strefy. Jedną z tych stref jest Prawo i Sprawiedliwość rządzone przez Andrzeja Dudę, a drugą strefą jest to Platforma Obywatelska rządzona przez Donalda Tuska. I w dzisiejszym odcinku przekonamy się, jak wyglądałoby właśnie takie państwo podzielone. Dlatego co, witam was w kolejnym odcinku z Age of History. Zobaczymy sobie, jak to będzie wszystko właśnie funkcjonowało. Jak coś, proszę mi tu nie pisać. Ja sobie wybrałem tą Platformę Obywatelską <laughs> tak po prostu. To nie znaczy, że ja tutaj cokolwiek popieram. Nie, nie popieram ani jednych, ani drugich, że ja to po prostu tak ujmę. Ale po prostu wybrałem sobie ich, no bo zawsze to się grało, wiadomo, tylko tą Polską, a teraz mamy taką jakby inną Polskę, dlatego nią sobie właśnie dzisiaj też zagramy. Jak możecie też zobaczyć, wyjątkowo nie gramy na Megamodzie, bo na Megamodzie, szczerze mówiąc, trochę ciężej mi to po prostu było zrobić. Łatwiej było mi to zrobić na podstawowej wersji gry, dlatego na niej też właśnie dzisiaj gramy i zobaczymy, jak ta Polska długo się utrzyma. Niektórzy mogą uważać, że to taki trochę w sumie polityczny film. Yy, nie, nie, nie w sumie nie do końca. Ale jeśli interesujesz się przynajmniej trochę polityką, to zapraszam cię na mojego Discorda, bo tam się po prostu dzieje rewolucja. Naprawdę, rzadko to zapraszam na Discorda, ale serio, tam się dzieje bardzo dużo rzeczy teraz, więc jeśli cię to interesuje, to można sobie tam wbić. Link jest oczywiście w opisie. A my przechodzimy teraz do samej rozgrywki i zobaczmy, co my tutaj mamy. W ogóle yy, z Niemcami mamy relację na plus. Hmm, czy to dziwne, czy to dziwne? W ogóle tak patrzę, że my jesteśmy silniejsi od tej Polski. Mimo tego, że ta Polska, yy, ta, ta Polska prowadzona przez PiS w sumie, ma więcej prowincji, zobaczcie, ona ma słabszą ekonomię, co nie? No dalej mamy tyle samo, po prostu podzieliłem to na pół, no ale my za to mamy większą ekonomię, no i liczbę ludności też mamy większą, to znaczy, że te tereny nasze są bardziej rozwinięte i my na pewno będziemy się starali pokonać po prostu te słabsze państwa. No i oczywiście takimi państwami na przykład byłyby Czechy, bo my sobie z nimi graniczymy, więc fajnie po prostu byłoby je wkrótce też na przykład zaatakować albo zawrzeć z jakimś państwem sojusz. To jest też bardzo ważne. W ogóle punkty rozdajemy, zapomniałem. Populacja, ekonomia, to wiadomo, standardzik, standardzik, utrzymanie wojska sobie trochę damy, bo nie wiem, czy to jest. Nie, nie ma tego. O właśnie, zobaczcie. Tu są boosty, bo ja sobie dodawałem tego Donalda, Donalda Tuska, to właśnie są też różne boosty. No i ta, takie boosty dałem w ogóle, jakie mam Duda, bo nie widziałem. Aha, tylko przyrost populacji plus jeden procent. No ale okej, no jakby to jest to, bo to robił twórca gry, tak? Ja tutaj dawałem, więc klikałem trochę. Dlatego też dodałem trochę jednak minusów. Teraz w ogóle też widzę, że mamy kompletnie dwa inne rodzaje rządów, bo my jesteśmy monarchią, PiS jest po prostu demokracją. Wiecie co, wybudujemy sobie po prostu przy granicy tej polskiej kilka wież obserwacyjnych, bo mi się wydaje, że oni coś tutaj kombinują trochę, albo nie, przynajmniej sobie tak wojsko trochę rozstawili, no ale tego wojska tutaj też trochę mają, więc trzeba po prostu na to uważać. I ci Czesi, więc z nimi sobie poprawimy relacje, a z Prawem i Sprawiedliwością, bo sorry, tak mylę Polskę, ale z PiSem relacji po prostu my nie poprawiamy, tak samo oni nie poprawiają z nami. To nie, Donald? Ty się na to nie godzisz. Ale wiecie co, na pewno musimy poprawić relacje z Niemcami, za to PiS pewnie musi poprawiać relacje z Rosją akurat. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego jest akurat taki podział Polski, to tutaj właśnie macie teraz mapkę, jak wyglądał y, chyba podział w głosowaniu w tych właśnie wyborach i tak w sumie się złożyło, że no dobra, no taką mapę y, też zrobiłem. Dobra, nie wiem jak PiS, ale ja od razu chcę przejść do jakiejś ofensywy na Czechy, żeby zająć sobie kolejne tereny, więc miejmy nadzieję, że uda nam się ich dosyć zgrabnie zająć, więc ja tutaj rekrutuję tyle wojska, ile mogę. A i tutaj właśnie mamy ten minus chyba do punktów ruchu, przez to, że właśnie tak, minus dwa procent mamy do punktów ruchu. Mam nadzieję, że aż to aż tak bardzo nam to nie przeszkodzi. Ja tutaj postaram się zrekrutować po prostu maks wojska, jaki mogę, bo gra na poziomie trudności legendarnym. O kurde, powiem wam, jednostek trochę zrekrutowałem. Patrzcie, ile pieniędzy za minus, więc jak najszybciej wypowiadamy im wojnę i po prostu się też w nich wbijamy. I pierwsza prowincja y, zostaje przez nas prawdopodobnie zajęta, bardzo dobrze. I lecimy w takim razie sobie dalej, wchodzimy od razu do Pragi. Czy to wszystko się uda? Udaje się. Oj, do Pragi się nie udało wejść. Oby nie było zaraz lipy. Żebym tylko lipy nie narobił. Dobra, Praga zajęta, więc dobra, Czesi ewidentnie nie byli przygotowani na to, że zostaną oni pokonani przez Donalda Tuska. I to się udało, i to się udało, więc my Czechów pewnie całych... Yy, o, super kamera. My Czechów pewnie całych nie będziemy mogli zająć, ale tą część już mamy zajętą, więc mi się to bardzo, ale to bardzo podoba. Wiecie co, to jest bardzo ciekawe, bo my sobie podbiliśmy tutaj, co nie, ogólnie Czechów i patrzcie, PiS z nami poprawia relacje. My widzimy ich wojsko, oni nas wręcz kochają, więc możemy się, nie musimy nienawidzieć. Możemy, powinniśmy z sobą współpracować, poprawiać, patrzcie, oni cały czas poprawiają z nami relacje, cały czas. Ja nic nie robię, te relacje cały czas sobie idą do góry, więc to oni z nami poprawiają relacje, to ciekawe. Może stworzymy Unię, to już w ogóle by było świetne po prostu. Tym bardziej, że nasi sąsiedzi, jak widać, no cały czas się wzmacniają. Niemcy sobie ogólnie podbijają Danię, więc y, na nich też na pewno trzeba będzie uważać. A mi się wydaje, że wiecie co, bo tak w sumie kilka tych tur minęło. Yy, chyba sobie po prostu dokończymy tych Czechów. Podbijemy ich, żeby mieć już całość tylko i wyłącznie dla siebie. Dobra, Czesi zostali akurat podbici tutaj, yy, nie było co wam pokazywać, więc ich zajmujemy. Więc już nasza Platforma Obywatelska zajęła sobie Czechy, więc już w tym rankingu się na pewno bardziej umocniliśmy. Jeszcze tylko wiadomo, asymilacja, asymilacja przede wszystkim. Yy, to jest bardzo ważne akurat, nawet patrzcie w ogóle, ta monarchia jakie ma małe zaopatrzenie na towary, inwestycje w ogóle i, i podatki akurat. Jakbyście oczywiście chcieli, to następne scenariusze możemy na przykład podzielić Polskę na Konfederację i Lewicę, albo w ogóle stworzyć wszystkie y, sobie po prostu partie polityczne, które są w Polsce, właśnie też ze względu patrząc na głosowania. Więc jeśli by taki odcinek byście chcieli, to proszę mi pisać w komentarzu, oczywiście, czy tam na Discordzie, gdzie chcecie. Tak teraz patrzę, że Donald Tusk to chyba swoich zwolenników tutaj w Europie nie ma, tutaj raczej Kosowo, Irlandia, Litwa, Węgry nawet, o dziwo. Wszyscy mają z nami bardzo złe mm, relacje. Spoko, jeśli mają z nami złe relacje, to my sobie poprawimy te relacje, ale używając troszeczkę siły, troszeczkę siły, więc wiecie co, rekrutuję wojsko i wysyłam je po prostu na Austrię, bo Austria to, to Austria. Ona raczej no, przygotowana na tak potężny atak yy, nie była, więc no przykro mi Austrio, ty raczej szybko dołączysz do, po prostu do naszej partii politycznej, więc zapraszam was do naszych szeregów. O dziwo, nawet Austrię udało się zająć całą, więc zobaczcie, ta Polska już jest bardzo mocna ogólnie, jesteśmy na miejscu czternastym, a jak widać Prawo i Sprawiedliwość prowadzi tutaj politykę bardzo taką dyplomatyczną, oni nie atakują nic, oni sobie po prostu czekają.
No, my akurat robimy trochę odwrotnie, my nie czekamy, my cały czas staramy się atakować, żeby powiększać nasze tereny, bo wszędzie widzimy po prostu, wszędzie widzimy swojego przeciwnika, no. No, powiem wam, że jeszcze w międzyczasie była lekka sprzeczka ze Szwecją, więc ogólnie ani ja nic na tym nie zyskałem, ani oni nic na tym nie zyskali, tylko w sumie straciliśmy, bo dosyć dużo pieniędzy na to poszło, dosyć, dosyć dużo no, wojska, ludności, w ogóle wszystkiego, ekonomii też, więc ta wojna była dla nas nieprzyjazna, ale po prostu nie chciałem już wam jej pokazywać, bo no, chciałem ją raczej dosyć szybko skończyć, nie chciałem tej Szwecji też podbijać od razu, dlatego wracamy do y, tej poprawiania sobie relacji i ogólnie w międzyczasie też wypowiedziała nam wojnę Dania, więc y, zajęliśmy sobie wysepkę tutaj na Morzu Bałtyckim, jest ona już jest nasza. I zobaczcie, Prawo i Sprawiedliwość, oj, co tu się dzieje z tą kamerą? Prawo i Sprawiedliwość dalej poprawia z nami relacje, mamy aż sześćdziesiąt sześć już punktów y, ogólnie tutaj tego, nawet jakbyśmy chcieli, moglibyśmy z nimi sobie wejść w sojusz. Tutaj już inflacja zaczęła nam trochę pukać, więc trzeba było zrekrutować trochę więcej wojska, więc wiecie co, nie czekając, wypowiadamy sobie wojnę y, po prostu Słowacji. Słowację też zajmiemy i wydaje mi się, że nawet wkrótce możemy zastosować, wiecie co, referendum do po prostu Prawa i Sprawiedliwości, zapytać się ich, czy oni chcą do nas dołączyć, czy siłą, czy się łączymy pokojowo, więc zaraz się to też okaże, dlatego wiecie co, podbijamy sobie właśnie Słowację, tutaj raczej z niej tutaj, no po prostu nie było co z niej zbierać, więc Słowacja od razu przynależy już do nas. I teraz ja sobie zdaję sprawę, że to raczej by nie miało żadnego sensu i to by się nawet nie odbyło, ale wiecie co zrobimy? Zaproponujmy im stworzenie Unii, czyli połączymy się w koalicję. I co się dzieje? Polska to odrzuca. Ale wiecie co? Spokojnie. Zaproponujmy im sojusz, oni się na sojusz akurat zgadzają i w tym samym momencie Węgrzy wypowiadają mi wojnę. No to ciekawe. Węgrzy, Finlandia, Norwegia, Kazachstan. Powiem wam tyle, no dla Węgrów chyba to najlepsza decyzja nie była, bo z ich sojusznikami, którzy mnie po prostu zaatakowali, udało mi się w bardzo szybki sposób po prostu podpisać tutaj yy, po prostu podpisaliśmy sobie z nimi pokój, natomiast Węgrzy, jak widzicie, oni raczej idą sobie już ku upadkowi, więc naprawdę dla Węgrów to dobra decyzja nie była, żeby mnie zaatakować, więc ostatnia prowincja i Węgry już skapitulowały. Jak to mówili, no Polak, Węgier, dwa bratanki, ale jak widzicie, kiedy Polska jest podzielona, to nawet Węgier się na nas już złości. Więc wiecie co, ja nawet skusiłbym się o zapytanie teraz, czy oni by nie chcieli z nami wejść w Unię, więc chwila prawdy i zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Powstał sojusz P O i PiSu. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem, nie <laughs> wydaje mi się, że to dobrze. Oczywiście wszystko jest robione dla żartów, ale tym sposobem tworzy się na naszych już oczach wielka, potężna P O pisowska Polska. Trochę mamy dziwną nazwę, mamy Królestwo Polskie, myślnik Polska. Nie, nie, nie wiem. Wiecie co? My to nazwiemy P O i PiS. Albo popis po prostu, popis, no. I w tym właśnie momencie, proszę Państwa, na naszych oczach powstaje państwo, które <laughs> nazywa się Popis i oni rządzą już całą częściową, środkową Europy.
Po prostu rządzą środkową częścią Europy. No, więc tak to sobie wygląda, więc wiecie co, poatakujemy sobie tutaj coś jeszcze pokombinujemy. No to gramy na podstawce, więc akurat ta gra tutaj nie jest za bardzo skomplikowana, ale ciekaw jestem, czy dałoby radę. Nie, w następną Unię na pewno by nie dało rady wejść. W ogóle jesteśmy na rankingu drugim i nie mamy naszego już tutaj, jakby to tak ujmę, lidera. Nie wiem, czemu on akurat zniknął, ale jest w sumie dalej Donald Tusk, tylko nie ma jego zdjęcia. O to mi chodzi, co nie? Powiem wam tak, P O i PiS było bardzo złe, że Polacy muszą jeździć do jakiejś Chorwacji, tam przepłacać w euro za wakacje, żeby tutaj po prostu się wykąpać w cieplutkim morzu. Dlatego też stwierdzili, że sami sobie dostęp do tego morza zrobią, dlatego wypowiadamy oczywiście też wojnę Chorwacji i będziemy ich witać w naszych właśnie oto szeregach. Może pójdziemy od razu za ciosem i wiecie co, zaatakujmy sobie od razu w sumie Bośnię i Hercegowinę, bo myślę, że tam są też bardzo fajne regiony, w które Polacy chcieliby się wybrać, więc ja też zapraszam ich do siebie. No i tym właśnie sposobem zajęliśmy sobie te dwa państwa, dlatego wiecie co, od razu to wiecie, konferencja pokojowa i witam was po prostu w naszej potężnej, popisowskiej Polsce. No to w sumie czemu by jeszcze nie zająć Słowenii? Tutaj raczej też bardzo szybka do tego droga, więc kurwa jebana kamera. Więc Słowenio, witam cię bardzo serdecznie też w naszych progach. Naprawdę nie zawiedziesz się naszą polityką. Ogólnie to jeszcze wojnę wypowiada nam o dziwo Łotwa, która jest na miejscu sto dwunastym. Dlatego wiecie co, ja sobie z nimi wezmę po prostu rozejm, nie miejcie nic przeciwko. I też widzę ogólnie, że wojnę nam wypowiada Finlandia, ale tego już tak nie zostawimy i my tą Finlandię po prostu sobie zajmiemy, więc rekrutujemy wojsko i zaraz już się tutaj wysyłamy prosto do Finlandii, bo co na Finlandii, jak wiemy, skąd jest Mikołaj? No nie z Finlandii, ale z Laponii, która bodajże właśnie gdzieś w tej okolicy jest. Nie wiem, ja się nie znam, ale właśnie stamtąd też pochodzi Mikołaj i przylatuje on do nas saniami prosto na święta, a czy na Mikołaja. Ja wam czasami współczuję, że wy musicie mnie słuchać, bo ja czasami sam nie wiem, co ja mówię. Ale dobra, całe wojsko już mamy, dlatego one sobie tutaj płynie wprost na Finlandię, więc zaraz będziemy po prostu też ich widać u siebie. Ty, ale trochę wojska mieli. W sumie zaatakowaliśmy stolicę przez morze i co się okazuje, że ta Finlandia nawet sporo jednostek tutaj ma. Miejmy nadzieję, że ona tutaj nie będzie wojować. Akurat jestem w szoku, że ta Finlandia udało jej się wystawić aż tyle wojska, natomiast to raczej nie sprawia nam już większego kłopotu, bo ona już tutaj idzie ku kapitulacji, więc wchodzimy dosłownie na jej ostatnie prowincje. W sumie teraz wchodzimy dosłownie na ostatnią prowincję, więc witam cię, Finlandio. Jesteś już w naszym politycznym państwie, że to tak ujmę, więc ta Polska, jak widzicie, już jest dosyć silna. Tutaj jeszcze trwały dyskusje między dwoma właśnie tutaj partiami politycznymi, między PiSem i P O, bo gdzieś się tam jeszcze sprzeczają w naszym kraju. Jedna strona chciała, żeby dołączyć do Rosji, a druga strona chciała, żeby dołączyć do Niemiec, więc oni się nie mogli gadać i stwierdziliśmy, że zaproponujemy sojusz właśnie oto Włochom. W takim razie jesteśmy, wiecie co, jeszcze w sojuszu włoskim, tutaj żebyśmy jeszcze mogli na Morze, żeby Polacy mieli gdzie dobrze jeździć po prostu na wakacje. Jeszcze wiecie co, na sam koniec odbierzemy sobie po prostu to, co polskie. Oczywiście dla żartów. W takim razie jeszcze odbieramy Lwów, właśnie tak jak powiedziałem, wypowiadamy, w sumie wypowiadamy wojnę Ukrainie i wchodzimy teraz na ich prowincję. Dosyć dużo, bardzo dużo jednostek zrekrutowałem, więc wątpię, żeby ta Ukraina miała jakiekolwiek szanse teraz z nami. Dobra, ogólnie to poszło raczej bardzo szybko i zgrabnie. W takim razie Ukraina już została przez nas zajęta. W sumie powinniśmy odebrać tylko Lwów, ale wiecie co, my sobie odbierzemy całą Ukrainę i tym sposobem można zobaczyć, że POPiS został jednym z największych, może nie największy, ale jednym z najpotężniejszych na pewno kraj już na świecie. W takim razie no można, można, moglibyśmy jeszcze sobie, wiecie, to wszystko asymilować, ale czy to ma sens? Nie wiem, no gramy na podstawce, jak ja już to wcześniej mówiłem, no raczej podstawowa wersja gry nie jest zbyt ciężka. W takim razie no to było po prostu tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się trochę polityczny, trochę niepolityczny podobał. Jeśli macie kolejne propozycje, jakie państwa potworzyć, co zrobić dokładnie nimi, to możecie właśnie i to śmiało pisać. Ja dziękuję za oglądanie i żegnam.